Jesteśmy w Wąwolnicy w warsztacie Pit Stop u Marcina. Mamy taki ciekawy przypadek. Meganka no, masakrycznie dymi. I chcemy spróbować uratować ten samochód chemią. Zobaczymy, czy to wyjdzie i zrobimy pakiet na zapieczone pierścienie. Także będziemy dzisiaj robić pomiar kompresji tutaj. Ile auto w ten wciąga?
Auto pobiera około litra oleju na 100 km.
Myślisz, że damy radę?
Znaczy, jestem sceptycznie nastawiony. Silnikami zajmuję się od kilkunastu lat. Zawsze w takim przypadku rozbieraliśmy, robiliśmy remont. Wtedy to definitywnie rozwiązuje problem, a tutaj będziemy testowali. Jeśli uda się rozwiązać problem za pomocą chemii, no to dla mnie bomba.
O, dobra, dobra.
Mi się zdaje, że to jest olej, zresztą odpalamy to, to kurwa jest tragedia. Świecę wyjąłem, to z pierwszego baniaka jest cała mokra.
To wasze indiańskie zabiegi już wiem, co tutaj dadzą. No to tyle, że jak odpalisz, to dalej będzie z tyłu biały dym.
O, tutaj wygląda to znacznie lepiej.
Normalnie. No.
No.
Tam to będzie albo uszczelniacz, albo uszczelka pompowicą.
Ten cylinder mi się też nie podoba tu na tym.
No jest zatarty. Tu. Obróć drugą stronę. O tu.
No. Marek, tutaj chyba chemia to niewiele zmieni. Niestety po inspekcji kamerą endoskopową okazało się, że problem jest troszkę grubszy. Silnik mamy już na stole. Nie zawsze nawet najlepszą chemią uda się zniwelować tego problemy i czasami trzeba silnik po prostu rozebrać, zweryfikować i wymienić to, co skończyło się w nim po prostu. Już Wam pokazuję, co wymaga naprawy. Przyczyną problemu okazał się tłok z cylindra numer 1. Tak jak widać, półki na nim są wyłamane, więc silnik wymaga remontu generalnego.